Jaki adres podać, zakładając firmę? Podczas rejestracji firmy będziesz musiał podać kilka różnych adresów i teraz je sobie po kolei omówimy. Pierwszy adres to adres zamieszkania, czyli tam, gdzie Ty mieszkasz. To niekoniecznie musi być adres zameldowania. I jest to dla Ciebie ważny adres, ponieważ według miejsca zamieszkania płacisz swoje podatki, czyli tam, gdzie mieszkasz, to też tam rozliczasz się w urzędzie skarbowym. Ten adres nie będzie publicznie widoczny w wyszukiwarce C I D G. Będziesz również podawał adres zameldowania, on będzie potrzebny na etapie rejestracji do ZUS. Ten adres również nie będzie widoczny publicznie w C I D G. Jeśli pracujesz głównie zdalnie czy ze swojego mieszkania, nie masz jakiegoś punktu, biura, sklepu, to nie musisz też podawać żadnego adresu prowadzenia działalności gospodarczej. Wtedy adres prowadzenia działalności również nie będzie widoczny w C I D G. I teraz dochodzimy do najważniejszego adresu, czyli adresu do doręczeń. Adres do doręczeń to jest miejsce, gdzie chcesz otrzymywać korespondencję, na przykład korespondencję z Urzędu Skarbowego. I ten adres jako jedyny będzie widoczny w C I D G, czyli w wyszukiwarce C I D G. Jeśli ktoś wpisze sobie dane Twojej firmy, to będzie widział ten adres. Więc tutaj musisz uważać na to, jaki adres tam zgłosisz, bo jeżeli będzie to Twoje prywatne mieszkanie, no to musisz mieć świadomość tego, że Twój prywatny adres będzie publicznie dostępny w C I D G, że mogą do Ciebie dzwonić jacyś spamerzy i marketerzy. Jak to można obejść? Możesz na przykład wykupić sobie adres do doręczeń w wirtualnym biurze i wtedy takie wirtualne biuro będzie przyjmowało Twoją korespondencję, wtedy Tobie na maila będzie przesyłało skany listów czy korespondencji. A jeśli właśnie zakładasz działalność i boisz się, że popełnisz błąd, to wpisz sobie słowo firma w komentarzu pod tym nagraniem i wtedy bezpłatnie wyślę Ci e-booka o szesnastu najgorszych błędach popełnianych przy zakładaniu działalności, po to, żebyś mógł ich uniknąć.